Jeszcze mam pytanie a propos relacji z byłą żoną, bo właśnie nie jest tajemnicą, że masz dobrą relację z Anią Nowak-Ibisz. I jak,
No z dwoma moimi byłymi, Anią Zeidler i Anią Nowak-Ibisz, mamy bardzo dobre relacje razem z Asią.
jaki jest właśnie sekret tego, żeby się nie pokłócić po rozstaniu, tylko właśnie żeby się wspierać i nawet czasami występować razem, opowiadać o sobie?
Emocje były różne, ale myślę, że najważniejsze jest to, kiedy te pierwsze emocje przeminą, trzeba dać im przeminąć, trzeba dać, żeby one przeszły przez nas. Natomiast myślę, że po pierwsze budowanie na tym, co było dobre, bo ludzie mówią, a tam to było nieudane. Nie, to był bardzo udany związek do, jakiś, do jakiegoś czasu i w tym związku było mnóstwo bardzo udanych chwil. Byliśmy szczęśliwi, byliśmy zakochani, to wszystko się działo i moim zdaniem te relacje trzeba budować na tym, co było super, a nie na tym, co było nie super. I kiedy jakby rozumiemy, że to, co było super, to trzeba nieść przez życie i to, że dobro dzieci jest dla nas najważniejsze i zawsze, mimo rozstania, będziemy zawsze tatą i mamą, no to wtedy jakby to jest oczywiste, że to trzeba wszystko poukładać. I jeżeli jeszcze ludzie po prostu się lubią, tak? Po prostu się lubią jako ludzie i lubią spędzać razem czas i mają sobie dużo do powiedzenia i są dla siebie ciekawi, no to nic, tylko budować i tworzyć patchworkową rodzinę. To jest oczywiście trudne, często organizacyjnie, logistyczne, ale okazuje się, że w naszym przypadku wymaga to pracy, ale jest to możliwe i to się udało.